16 zawodników nas opuściło, nawet teraz może być i więcej. A to jest rzecz, która miała się stać, mając na uwadze, że mieliśmy dużo zawodników wypożyczonych, zawodników, którzy mieli też umowę do końca maja, więc to też to nie było tak, że tylko zawodnicy odchodzili, pewnych zawodników też nie chcieliśmy. Uważam, że powinniśmy zbudować po prostu Stal od początku, od podstaw. Nie może od podstaw, ale od fundamentów. Brakuje tu jakby za dużo zawodników było wypożyczonych, mało zawodników naszych. Też patrzymy trochę też na młodszych zawodników, też na naszą po prostu akademię. I powoli będziemy szukać następnych zawodników. Na pewno nie będziemy padać jakąś presję szybko, szybko i byle co, bo chcemy na pewno zbudować, bo to taki okres, żeby zbudować mocny zespół. Presja wyniku zawsze jest, ona nic się nie zmienia. To, że gramy z Wisłą, też nic nie znaczy. Wisła też, dużo zawodników też odchodzi w każdym z tych zespołów. Są zmiany, są nowi zawodnicy, są przetarcia, więc my nie patrzymy na innych, patrzymy na siebie, chcemy zawodników, za którymi my będziemy zachwyceni i oni będą patrzyli na Stal jako wyróżnienie, a nie jakiś kolejny przystanek ili takie po prostu, żeby się załapać. Chcemy zawodników, którzy też są zauroczeni klubem i my nimi. Jedyny taki sposób można zbudować mocny zespół. Na pewno linia obrony. To jest linia, która ucierpiała jakby najwięcej. Ale już powoli tutaj mówię jeszcze raz, nie na szybko, tylko po prostu chcemy tych zawodników, których uważamy, że mogą być wartość dodaną i którzy są dla nas ważni, więc na pewno jest środkowy obrońca, środkowy pomocnik i jeden zawodnik do linii ataku. To jest taki nasz priorytet, a mówię, dopiero teraz 1 lipca się zaczyna tak naprawdę oficjalnie ten <clears throat> okienko transferowe, więc to się dopiero zaczyna.
Plan sparingowy ulega jakiejś zmianie?
Tak, z Wisłą Kraków nie gramy na pewno, ale mając na uwadze, że jest wielu nowych zawodników w różnych momentach, bo też mamy dużo zawodników, którzy są z drugiej ligi, z trzeciej ligi, którzy grają trochę dłużej, więc im się też należy trochę więcej wypoczynku. Nie chcemy, żeby to zmęczenie z rundy wiosennej miało wpływ na tą rundę jesieni, więc chcemy, każdy z nich ma różny etap przygotowań i teraz jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żebyśmy się poznali jako zespół i spędzili więcej czasu razem, a sparingi to jest coś, co na ten moment nie jest priorytetem. Myślę, że mając Piotra Wlazło, Macieja Domańskiego, Bartka Szeligę, Jałochę, Konrada, no to już jest czwórka bardzo doświadczonych zawodników z doświadczeniem ekstraklasowym i pierwszoligowym. Też myślę, że młodzież jest bardzo ważna, ale młodzież z jakością na pewno, jeżeli to będzie jakiś zawodnik doświadczony, na pewno nie za stary. Myślę, że zostaniemy przy tej, bo wielu zawodników funkcjonowało w tym. Też praca, którą wykonaliśmy w Ekstraklasie, też jest półtora miesiąca, więc patrząc na to, że nie mamy teraz dużo czasu, myślę, że przy tej formacji zostaniemy.
Teraz szybko bramka.
Blokujcie, blokujcie! Obieg, obieg, obieg! Go, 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 go! Reakcja, reakcja, reakcja! Reakcja!
3-2.